Mamy bardzo ważną rzecz do sprawdzenia jeszcze w hotelu, zanim pójdziemy na drugie piętro z powrotem.
Drugie pięter.
Ponieważ, słuchaj mnie uważnie, jest tu potwór, który bardzo lubi udawać drzwi, prawda?
O.
Wiemy go, wiemy go, prawda?
Drzwi. Tak.
Tak, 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 tak. Jest to potwór, który duplikuje nam drzwi, bardzo duży pusty pokój, <laughs> żebyśmy je otworzyli ze złym numerkiem i żeby mógł nas złapać. Ale tak jak wiemy z poprzednich odcinków, on ma swój specjalny pokój, jeśli użyjemy na niego krucyfiksa.
Aha. Tabletki.
Prawda?
Prawda?
Prawda? Prawda?
Prawda.
A wiele osób, w tym ja, się zastanawia, jak wygląda krucyfiks na szklarni, bo tam też on się może pojawić teraz.
No bo tam są takie dziurawe te drzwi, no, no, no.
Tak, i czy jeśli użyjemy tam krucyfiksa, czy też będzie tam jego pokój? Bo do tej pory sprawdzaliśmy jego pokój tutaj w hotelu. O, więcej tabletek, super.
Tak.
E, I sprawdzaliśmy w kopalniach. W kopalniach też ma swój pokój. A przez kratki na...
Tak.
Boże, chcę mówić cały czas greenhouse. W szklarni. <laughs> przez, przez kratki możemy spojrzeć.
Szklarni.
Tam jest dalej pomieszczenie i jestem ciekawa po prostu, czy my będziemy mogli wejść do tego pomieszczenia, czy jak to będzie wyglądało. Hmm. A zapomniałam, że ty zbierasz pieniążki.
Hmm.
Przepraszam.
<laughs> Zapomniałem, że ty zbierasz pieniądze.
Krystian, tu, tu.
Też zbieraj, zbieraj, bo ty musisz kupić.
A faktycznie, muszę kupić. Krystian, nie zabieraj mi wszystkich pieniędzy, muszę kupić. Muszę się nauczyć oglądać y, z tyłu za nad drzwiami, bo, bo krzyż się może zrespić, a ja cały czas zapominam o tym.
Za sobą, tak. Ja myślę, Ola, bo mamy, jakby widzowie dają ci wiele różnych teorii do sprawdzenia. Tak samo dalej chcieli chyba, żebyśmy przeszli chyba wszystkie, co to było? Backdoorsy, tak?
Tak, słuchajcie, kochani, ja widzę te komentarze, żebyśmy przeszli backdoors, y, hotel i, i y, kopalnię.
I hotel.
Tylko my na to potrzebujemy trochę więcej czasu, bo to będzie strasznie, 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 strasznie długi odcinek. <laughs>
Tak, ale widzowie chyba takie chcą odcinki.
O nie, dlaczego wy chcecie tak długie odcinki?
I jeszcze warto zaznaczyć, że myślę, że jak się uda, to powinniśmy też zrobić yy, odcinek. Nie wiem co... O, świeczka dla ciebie, Ola.
O! Dzięki.
Nie wiem, co widzowie myślą na ten temat, ale myślę, że warto byłoby zrobić odcinek z rzeczy, które normalnie nie są dostępne dla gracza, czyli na przykład zamkniętych drzwi niektórych. Nie wiem, czy wiesz, co mam na myśli.
Ja bym na przykład chciała strasznie zobaczyć...
O!
O!
trzysta dolarów. trzysta dolarów.
Dolarów?
trzysta monet w kieszeni.
E, Ja bym na przykład strasznie chciała zobaczyć, co jest za tymi drzwiami tam yy, na greenhouse'ie, nie?
Dolarów.
Tam na końcu.
Hmm?
Praktycznie. Mi się wydaje, to jest taka moja skromna teoria na chwilę obecną, że to, je, że to są drzwi do zamku, tylko one specjalnie na razie tak nie wyglądają jeszcze dokładnie jak z zamku, bo one będą jeszcze zarośnięte na pewno i będziemy mogli otworzyć z kolejnym update'em.
Opinia, no, no, no. Myślisz? W ogóle, Ola, dwudzieste drzwi, nie było rusha.
Tak, no bo już widzimy tam jakiś pokój. O.
O, ostatnio były dwudzieste drugie, ostatnio były dwudzieste drugie.
Tak, tak, ale zawsze jest ten pokój. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, czyli...
Ja zakładam, że wiesz, czym mogło to być spowodowane?
Ha?
Że jakby my tego nie widzimy, ale na przykład twórcy gier na Robloxie, część widzów też pewnie nie wie, ma dostęp do tego, że widzi statystyki różne, nie?
No.
Ja nie, ja nie wiem, jak oni robią tymi skryptami, bo wiem, że na przykład są te, te takie komendy, że możesz w prawym górnym na przykład kliknąć, że chcesz wysłać opinię, że na przykład coś nie działa, coś jest zbagowane.
No, tak zwany feedback, no.
No i zakładam, że mają coś takiego wgranego, jakieś takie statystyki, których my nie widzimy, tak jak wiesz, w niektórych grach masz na przykład, że kto zrobił najwięcej przejść gry, kto zrobił najszybciej, kto zrobił coś tam, nie?
<coughs> Mhm.
Zakładam, że mają takie narzędzie, które im mówi, yy, ile w, w danym runie ktoś... Ja nie mam, nie widziałem.
O nie, ja też nie mam. <laughs>
E, ile, ile ktoś w danym runie zarobił pieniędzy, nie?
Mhm.
Ile zebrał monet, nie? I ile szafek otworzył. I może, albo na przykład procent otwartych szafek, nie? I zakładam, że może się okazać, że ktoś otwierał na przykład mas... O, u ciebie było, to widzę.
O!
Ktoś, ktoś, ktoś...
<laughs> Przepraszam.
O... E, nie o to chodziło.
<laughs> No.
Ktoś otwierał masę szafek, a mogło się okazać, że podczas całego rana zebrał na przykład trzysta monet.
No.
I wiesz, i po to robią takie właśnie pokoje, żebyś mogła zarobić, żebyś mogła właśnie kupić te itemy, nie? No bo jednym ranem pójdziesz, zbierzesz dwa tysiące, a drugim trzysta. I nie kupisz itemu.
O. Ryka.
To bieda, bieda wtedy, no, no, no. A tu czekaj.
No na, na pewno największą ilość zarobionych monet można dostać poprze- przez granie w Roomsach, nie? Bo tam, bo tam tych monet jest bardzo, bardzo, bardzo dużo.
No tak, no ale... Tylko pamiętaj, że każdy, kto wchodzi do Doors, nowy, bo bierzemy pod uwagę e, doświadczenie nowego gracza, tak?
Dzięki. No.
Bierzemy pod, pod uwagę doświadczenie nowego gracza.
<laughs>
On nie wie, że jest coś takiego jak backroomsy. Tak?
Tak, faktycznie.
On wchodzi, patrzy i o, winda, to tu wejdę.
No tak.
No ja, ja bym zrobił dokładnie tak samo. Ja bym nie wychodził gdzieś. Ja nawet bym nie pomyślał, że można wyjść poza hotel.
No, powiem ci tak. Ja jestem ciekawa, gdzie Seek nas dalej będzie zabierał. O, słyszę warczące drzwi.
Do zamku.
Ale nie, po zamku jestem ciekawa, bo mi się wydaje, że my nie skończymy tylko na zamku, tylko tych pokoi... O, hej.
Chyba tamte.
Tylko że tych pokoi będzie więcej. Znaczy pokoi, piętr. Dobra, dawaj.
Pięter, prawda?
Pięter. Ja nie umiem po polskiemu.
O.
Proszę mnie wybaczyć, ja nie Polska. Dobra, mam... Co to jest? Nie, to nie to! A nie, to jednak to. A czemu on tutaj wygląda tak dziwnie? Dobra, nieważne. Masz.
Co ty coś zrobiła?
<laughs> Myślałam, że mam prostokąt.
Prawie. Prawie, Ola.
Ale to nie był prostokąt. <gasps> Przewróciło się. Tragedia. Straszne. Uuu. Też mi widzowie piszą.
Tak.
Ogólnie. O, bateria, weź sobie.
Bateria. A ty nie masz?
Ja mam full. Ja mam full.
Masz. Uuu, bogaczka.
E, też mi widzowie piszą, że ma być niby jakiś event na Halloween. Szczerze wątpię, ale byłoby super. E, do, wiem, dla, dlatego się cofam tu do roślinki.
Ola migało. Cofajmy się.
Hej.
Siema.
Myślisz, że będzie leciał?
Tu tak, tutaj tak, tak w dół musisz głową trochę.
Chyba nie będzie leciał. To, to chyba Seek.
Poczekajmy. Myślisz?
Myślę, że tak.
I nagle. Du.
Ktoś mi też pisał, że możemy w ogóle za drzwiami się schować, ale ja szczerze w to wątpię. Szczerze.
Nie, nie.
Szczerze w to wątpię.
Nie.
Chociaż pamiętaj szaf- szuflady.
Za, za niektórymi może tak, ale tak to to nie.
Pamiętaj szuflady jak coś. <laughs> Przypomniało mi się teraz.
No tak, zostawiłem tobie.
Dobra, dobra. Ja się cofnę do szuflad.
Ale tu jest pokój zamknięty, więc...
Trudno, za późno. I co? I co? I nic. Nie leci. O, tutaj szafa w ogóle była. To mogłam też się w szafie schować.
Siema.
Hej! Idziemy dalej. dwudzieste dziewiąte.
Tak jest.
Kurczę, lubię strasznie ten pokój. Ja wiem, że ja już któryś raz o tym mówię. O, ulubiony obraz wielu. Faworyt, zdecydowanie.
Wielu.
Wiem, że dużo o tym mówiłam, ale kurczę, wydaje mi się, że przed update'em, jak graliśmy w Doorsy, przed Floor dwa, to ten pokój rzadko kiedy był.
Tak.
A teraz mam wrażenie, że za każdym razem prawie go widzimy. Tak samo jak za każdym razem widzimy ten...
Ten pokój.
O, ten też pokój widzimy za każdym razem. O, mam klucz od razu.
Nice. A jaki?
Yy, trzydzieści trzy.
Nie wiem.
trzydzieści trzy, tak.
Na pewno?
Muszę pamiętać, żeby patrzeć... Z...
To jest po lewej, tam gdzie ty pójdziesz.
Możliwe. Muszę pamiętać, żeby patrzeć na drzwi, bo ja cały czas o tym zapominam. No, może uda mi się ten krzyż dostać w taki sposób, żeby go nie kupować. Może.
Myślisz?
Nie wiem. Byłoby fajnie.
Już dawno nie widzieliśmy żadnego krzyża.
No bo nie szukamy go, nie rozglądamy się za nim. To jest nasz problem. Musimy to zmienić.
Znaczy chodzi mi na zasadzie, że wiesz, że skrzynka na przykład była.
A, no to też. Poczekaj, które trzydzieści, trzydzieści trzy?
trzydzieści trzy, tu lewo.
A co jest ciekawe? Yy, nie zamazało mi klucza, a powinien być zamazany. Hm.
Nie wiem.
No dobra. Powiedz, kiedy mogę...
No, no to ja gotowy, no.
Mogę? A, dobra. To proszę, trzydzieste trzecie.
O, kolejny duży pokój.
O Boże, no co za złodziej, co za złodziej. Ja potrzebuję dziesięć na krzyż. Dobra, mam.
O, Timothy.
<laughs> Nieważne.
Siema.
Mam już.
O, mamy dodatkowy pokój, Ola. Może tu będzie krzyż.
Może nie ma.
Nie wygląda jak dodatkowy krzyż.
Nie ma. M- mamy też w ogóle y, dwa modyfikatory włączone, jeśli dobrze widzicie.
No, no, no.
One nam troszkę ułatwią grę dzisiaj, żeby na pewno...
To nie tak, że nie potrafimy przejść, ale no.
Nie, nie, żeby na pewno tego dupe'a sprawdzić, nie?
Pupa.
Myślisz?
No, myślę, że tak.
Ja myślę, że nie.
Jest.
O, jednak tak. No dobra.
No mignęło światło tak lekko.
Dlatego y, mamy włączone, że y, więcej pokoi jest jasnych. <clears throat> A propos jasnych pokoi, wchodzimy do ciemnego pokoju.
Uuu.
Hej, psy. I mamy włączone coś takiego, że y, potwory nas rzadziej mają atakować.
A.
Ale zobaczymy.
Znaczy no ile? Screechów był jeden albo dwa tylko.
O Boże, ciemno. Dobra, dobra.
O Boże, ciemno jest.
Uciekamy. Znaczy już jest jasno, ale było, było średnio. E, prosto.
Prosta.
Przerażają mnie te oczy. One mnie tak obserwują, jak ja tutaj bie- biegnę, Krystian.
Prawda. Prosta.
No, prosto. Dobra.
Nie dotykaj oczu.
Nie dotykam, nie dotykam! Za to wy możecie dotknąć łapkę w górę!
Nie wybijaj oczu.
O mój Boże, pieniądze zebrałam? Nie zebrałam.
Ja zebrałem.
No trudno.
<laughs>
<gasps> Zabrałeś mi?
Tak.
Dobra, zbieraj, bo ja w sumie nie potrzebuję.
Jestem biedny.
Ja potrzebuję tyle, co na krzyż. czterdzieści cztery.
Jestem biedny, moi drodzy, bo ja wszystko wydaję na konewkę.
Chciałabym tego potwora za oknem zobaczyć.
No, przyszło oczywiście mi itemy kraść. No, no, no.
O, o co ci chodzi? Ja przy oknie stoję.
Ta, ta. No, no, no.
No, no nie wiem, o co ci totalnie chodzi. Miałeś trzy skrzynki dla siebie do otworzenia i nic pewnie nie dostałeś.
Dwie. Nic nie było.
O!
O.
Dobra, słyszę, że leci.
Leci.
Słyszę, słyszę, słyszę. Uwaga.
Długo leci.
Ja wchodzę. Uuu! <clears throat> Boże, chyba w ogóle chora się robię.
Ale przeleciał.
Mam takie...
Od czego? Od dorsów?
Mm, nie mam pojęcia od czego, ale czuję, że coś z moim gardłem jest nie tak. O, gaśnie mi latarka.
Uuu.
Niedobrze. A propos modyfikatora z większą ilością yy, jasnych pokoi. Boże, znowu mryga. Znowu mryga.
O, no.
Ja mam tą szafę. Ale wątpię. Myślę, że nie.
Hmm. No to już jest czterdzieści dziewięć, Ola.
Myślę, że nie. A, no to nie. <laughs> To dlatego, że figura. <laughs> Dobra.
Figurson.
Cześć pani Figur Globus. Dobra. Krystian sobie otwiera. Chciałabym, żeby te drzwi były otwarte.
Ola, chcesz baterię?
Yy, nie.
O. No dobra.
Czy to jest stary model drzwi pod nowymi drzwiami? Hmm. Możesz otwierać. Dobra. Jest i on!
Ale masz żeberka. Hmm. W miodzie?
O Boże! Idź sobie, idź sobie. Dobra, dobra, dobra. No idź sobie, idź, idź.
On zły.
Psik, psik.
Dobra, gwiazdka moja.
No przestań!
Żartowałem.
Ja mam rąb. Chyba, nie wiem. No nie. A najlepsze ultimate combo, jakie można dostać z książkami, to jest fioletową książkę z gwiazdką. Dobra, mam karteczkę.
Dobra, ja tu ustawiam zegarek.
Gdzie to jest tu?
Tym.
Wy?
O nie.
Okej, dobra, pa! A, a, a. Dobra, tutaj będzie. No nie, dostałeś gwiazdkę i nic nie powiedziałeś.
O nie! Prawie mnie dotknął.
No cóż, sam to sobie zrobiłeś, co mogę powiedzieć? Czy on biegnie na górę? Nie, nie biegnie na górę. Dobra.
On, bie on biega jak poparzony.
Będzie dziewięć trzy. To zrobimy.
Ola, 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 on biega jak poparzony!
No i co mam zrobić? Wkurzyłeś go! dziewięć trzy <laughs> osiem dwa zero osiem.
Mm. Idzie na górę.
Dobra.
Nie idzie na górę jednak. Jednak idzie na górę.
Krystian, no zdecyduj się!
No to on się nie może zdecydować.
Dwa. Dobra, Krystian jest gotowy jak coś. Drzwi są gotowe, tylko na ciebie czekam. Nie wiem, gdzie ty jesteś totalnie.
Idę.
Dobra, otwieramy. Chodź.
Pup.
Pa, pa! Do, do nigdy!
Nawet się nie wkurzył dzisiaj.
<laughs> Nie.
Chyba nie usłyszał.
Okej, Jeff.
Dawaj itemy.
Dawaj krzyż. Dobrze. Ja nic więcej...
Masz latarkę? Masz latarkę.
Ja mam latarkę.
Ja też nie potrzebuję więcej.
A ty kupiłeś latarkę?
Nie, ja mam latarkę od początku.
To czemu on ją zabrał stąd? Nie, nie widziałeś tego, ale...
No nie wiem.
ale...
Za, za długo się zastanawiałaś.
Aha, jak pomachał, Boże! Co tam? Yy, no, nic nie, nie mamy fajnego na razie. Nie udało nam się jeszcze dotrzeć do super miejsca, gdzie szukamy potwora.
Jeszcze.
Niestety to będzie na końcu. Bo zależy nam na greenhouse'ie, który jest, uwaga, na końcu.
Na... Na końcu.
<laughs> Tak. No ja bym chciała wejść do tego jego pomieszczenia. Bo tam chyba nic nie ma w środku, ale mógłbyś sobie tak jakby zwiedzić. Wydawało mi się, że mrygnęło.
Coś mignęło.
O, czyli jednak coś mignęło. To czy ja mogę wyjść z tej piwnicy?
Ja nie wiem.
Hej. Myślisz? Mogę?
Chyba tak.
No dobra, to idziemy. Ile masz rzeczy w ogóle przy sobie?
Latarkę, klucz kościany i trzy tabsy.
O, ja właśnie wytrychy podniosłam. <laughs>
Gruszka. Albo winogrono.
Ja mam sześć rzeczy przy sobie. Nie, żebym się przechwalała, ale...
Ty zawsze masz dużo rzeczy przy sobie. Nie, skąd?
Też mi widzowie piszą komentarze: o mój Boże, Konewka, możesz przesuwać sobie scrollem itemki.
E.
Co?
E, patrz, patrz co się stało, jak przesuwałaś scrollem i szłaś.
No co? No przez...
A, ty tego nie widzisz? Okej.
Nie no, w sensie w łapce sobie zmienia rzeczy.
U, u mnie latają przed tobą.
A! Dobra, leci. Słuchajcie! Ja wiem, że można, tylko że czasami jest mi po prostu wygodniej kliknąć niż scrollować, tak, no bo szybciej mi zajmie kliknięcie na przykład cztery niż scrollowanie od jedynki do czwórki.
Tak?
Dla mnie przynajmniej. Dobra, idę do tej mniejszej, cześć Pytyk.
Cześć.
Albo jak powinnam powiedzieć, śmieszku. Hmm. Jak myślisz? Dobra, obstawiam, jak kto znajdzie pierwszy dźwignię, to będę ja.
U mnie z prawej nie ma.
Mm, dobra, u mnie też na razie nie ma. Zobaczmy, nie ma.
U mnie nie ma.
Zobacz. Ej, u mnie nie ma, musi być u ciebie.
U mnie też nie ma.
Nie, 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 musi być u ciebie.
A tu jest skitrana, o Jezus.
Haha!
Nigdy tu nie była, nigdy tu nie była.
A widzisz.
Tyle razy grałem, o siema Skrycz, tyle razy grałem w Doorsy, nigdy nie była tu.
Idziemy? Dobra. Idziemy w takim razie. O, dużo pieniędzy, Krystian, nie zabieram ci specjalnie.
Gdzie?
No, musisz wyjść z piwnicy. Wychodzisz? No, dobra.
Siema.
Tyle ci to zajmuje.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
sześćdziesiąte drugie.
Zrób to jeszcze raz z tym scrollem. Dobra, nie, ja muszę ci to pokazać. Ja to, ja nagram to dla twoich widzów. Patrzcie jak kone, patrzcie, jak konewka żongluje itemami.
Dobra, dobra, pokaż.
Patrzcie, co się dzieje, jak ona jedzie scrollem. Przecież to jest padaka jakaś, co ona tutaj robi.
<laughs>
Ona się śmieje, ona jeszcze tego nie widzi, ona dopiero później to zobaczy, jak będzie to montować.
Dobra, chodź, idziemy. sześćdziesiąte trzecie. Cimno. A. Tędy się przechodzi, dobra. <laughs> sześćdziesiąte czwarte. Okej. O, ale masz dużo pieniędzy.
Uhuhu.
Teraz piąte.
Dawaj.
No ogólnie powinno być mniej potworów. Chyba jest mniej tych raszy i tych wszystkich innych.
Prawie w ogóle nie ma.
No, to dobrze. Bo ja chciałam zrobić tak, że jak będziemy na tym greenhouse'ie, żeby wiesz, za dużo...
Żeby nie leciały tak często.
Tak, żeby za dużo nam nie leciało. Co prawda nie wiem, czy to się uda, ale... Ale no.
Leci.
Wiem, wchodzę.
Ujujujuju.
Poleciał. O. Dobra. Chyba tu poleciał, wiesz, mi się wydaje.
Lewo, lewo, no.
sześćdziesiąte ósme. Dobra.
E, zaraz będzie tego.
Co będzie?
No, zaraz będzie ta. Jak ona się nazywa?
Szpital?
Ta.
Ty, no gdzie jest klucz?
Mam klucz, mam klucz, mam klucz.
No to otwieraj!
Przegapiłaś.
Otwieraj!
Zaraz będzie szpital i zaraz będzie halt.
Zaraz to mi się rozładuje yy, latarka.
O, aż tak?
Tak, dlatego ja sobie poszukam baterii właśnie.
No to tu może być gdzieś bateria.
Ty też możesz ze mną poszukać baterii. Czy to jest bateria? Nie, tutaj jest tabletka. Tabletkę wezmę, pieniądze tobie zostawiam.
Mam wytrychy.
Super. Oj, kurde. Krystian, pieniądze! Pieniądze!
Dobra, zbieraj spokojnie.
Ale ja nie potrzebuję aż tyle. No dobra, wezmę. E.
Dobra, ja zebrałem baterię przez przypadek.
Dobra. No, podnieś mi te rzeczy! Dobra. Eee, chciałam zapytać, czy kupiłeś klucz, ale go nie kupiłeś, ponieważ go dostałeś!
Tak jest.
Okej.
Zrobiłem wąchu wąchu, teraz ty.
Dobra, wącham. <sighs> Dobra. Jest. Powąchany. Tutaj nic nie ma. To zawsze takie było.
Nic?
Hm. Okej.
Co?
I jest taka dziwna jest. No. Chodźmy dalej po prostu.
A, tu nie ma nic.
Zaraz halt.
Idę. Halto.
A poczekaj, a tu otwierałeś ten?
Halto.
Nie, nie otwierałeś. Może będzie bateria?
Nie było mnie tu jeszcze.
Może nie będzie. Dobra, pojedziemy dalej w takim razie.
Nie ma. Idziemy dalej. Prawda?
Do przodu!
Tu, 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 tu.
siedemdziesiąty pierwszy.
Tak jest.
O, wygląda jakby, wiesz... Jakby pewien ktoś czarny z jednym okiem miał za nas, za nami biec zaraz.
No.
O, o! Faktycznie, od razu za szpitalem?
No, oczy się tylko zdążyły zrespić. A zaraz po nim będzie halt.
O mój Boże, dobra, to będzie... O, prosto chyba.
Prosto.
Dobra, dobra, dobra. No, tak nam się jeszcze nie wylosowało.
Lewo.
To jest coś nowego.
Tak nam się jeszcze nie wylosowało.
Okej, lewo.
Lewo.
Teraz będzie pr prosto.
Prosto, prosto, prosto.
Dobrze. Bardzo ładnie.
Pronto, pronto.
Znowu prosto.
Dalej pronto, pronto.
Okej, okej. I łapki, kanapki.
Dobrze.
Piękne. Proszę, proszę, spadajcie.
Już coś ukradła. Ukradła coś, widziałem, złodziej.
Nie, nic nie podnosiłam.
Złodziej.
Nawet się nie zatrzymywałam, żeby coś zebrać. Pasik!
Masz baterię, Ola.
<gasps> O mój Boże, jak dobrze, dziękuję. Właśnie to chciałam. Skąd wiedziałeś?
I uwaga.
O, no naprawdę? Ej, to jest ciekawy run, ciekawy.
No. Wszystko pod rząd.
No, ładny kombo, nie? Się wylosował. Dobra, też biorę.
No ej, no po... No.
<laughs> Zobaczymy, kto otworzy.
Smrodzie mały. Ty otworzysz mnie, prawie dotknął halt.
Mnie też prawie dotknął halt. Otworzę!
Leć już, leć już.
Yes! Udało się. Bardzo ładnie. Trochę strasznie, ale nie za bardzo. Czy coś tu będzie? Więcej pieniędzy? Super, dziękuję. Krystian, ty tak lecisz beze mnie?
No szafa była tylko.
<gasps> Ale, a jakby potwór leciał?
W moim. To bym cię złapał.
O Boże, na przykład taki.
O.
Nie otwieraj kolejny. Dobra, wchodzę.
Ja też.
Raz. Cofnie.
Tak.
Dobra, cofnął.
I co, i co, i co, i co, i co, i co, i co?
Leci.
Leci, dobra. Uh! Szybciej leć, bo mnie wywali! Dobra.
Koniec.
O, naprawdę już skończył?
Tak.
Okej. Dobra. To było bardzo szybkie. No cóż. Co mogę powiedzieć?
Nie ma co narzekać.
Nie, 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 nie narzekam. E, nie przepadam za tym kolegą akurat. O Boże, znowu mruga?
U.
O, leci. Patrz, leci znowu, no.
Leci już od razu.
Dobra, wejdę. Pa! Dobra. To są które? Siódme.
osiemdziesiąte ósme. To już zaraz.
Znaczy, teraz w siódmych jesteśmy. Tu są ósme, dobra.
No. Proszę.
Dziękuję. Mmm, piękny obraz przedstawiający y, marbles, takie kuleczki szklane. Ej, ej, czy ty tak beze mnie biegniesz?
Kulki.
Rozumiem, że chcesz otwierać?
No ba.
Dobra, no ba. Mm, będzie po mojej czy po twojej stronie?
Mam.
Cześć, aniele! Piękny, ale on ładnie wygląda. Fiu, fiu. Cztery skrzydła są.
Fiu, fiu, fiu.
Oczy są. Masz coś z tyłu? Więcej skrzydeł? Okej, dobra, rozumiem.
<laughs> Masz coś z tyłu.
<laughs> O co ci chodzi? O co ci chodzi, Krystian? O, tulipanki tu są.
O, tym razem nie ma na wejściu.
Nie ma na wejściu? Tylko wiesz, tam nie wdepnij w to, nie?
No, w kubkę.
Mm. <gasps> Ej, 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 poczekaj, poczekaj. Nie, mi się musi wydawać. Nie, mi się nie wydaje.
Solcia.
Krystian, bo jest tu jedna rzecz na zewnątrz, która mi się nie podoba.
Idę, co się dzieje?
Muszę ci to pokazać.
Idę.
Ale ja jestem tu.
Pierdzę. Gdzie? A, tu.
No. Patrz, no bo tak wyglądają krzaki, nie? Widzisz, jak wyglądają krzaki. Gdzie ty jesteś? Krystian, czy ty poszedłeś w ogóle w złą stronę?
Nie.
Czy... Dobra, patrz. Tak, tak wyglądają krzaki, nie?
Siema.
Nie? Takie okrągłe, z takimi czymś.
No.
Trawa wygląda w ten sposób, są to po prostu zielone trójkąty.
Tak.
A co to jest za wielkie pnącze tutaj? Co to jest? Z kolcami takie wielkie?
Mam na to idealną rzecz.
No, no masz.
Ciach, ciach.
Ale co to jest? I dlaczego to wychodzi stamtąd?
To jest bardzo dobre pytanie. Dobra, Ola.
Nigdzie tutaj tego nie ma indziej.
Przechodzimy i sprawdzamy, tak?
Dobra, dobra, tak. Teraz będziemy sprawdzać y, pana dupę.
Pupę.
Czy... Czy...
Na pierwszych drzwiach nie ma pupę.
Nie, na pierwszych nie będzie.
A wiesz, jaki byłby najgorszy fart, jakby się okazało, że wszystkie drzwi będą prosto?
O Boże, proszę nie. dziewięćdziesiąt, dobra.
Tylko teraz po, w miarę...
Od razu po dziewięćdziesiątych pierwszych będzie. Nie?
W miarę po cichu, żeby słyszeć Rasza w razie co. Ja mam szafę moją.
O, screecha mam. To jeszcze nie po tych chyba.
Dobra, ale ja i tak zostanę przy szafie.
Dobra. Poczekajmy, masz rację. Leci.
No, widzisz. Wiedziałam, żeby poczekać. Okej, dobra.
Dobra, teraz są dziewięćdziesiąte trzecie, więc musimy iść na inne. Na przykład są dziewięćdziesiąte piąte, Ola.
O, dobra, robimy to. Świeć, świeć, świeć! Otwieramy go.
Świecę.
O! Dobra, masz?
Ło!
O, patrz, łapki!
Ło, łapa została, łapa!
<laughs> O, nie możemy wejść tam dalej, tylko jest jego pokój się pojawia tutaj.
Ło!
O, rozumiem.
Ło!
Kurczę, szkoda. Myślałam, że wiesz, będziemy mogli wejść tam do środka.
Ciekawe.
A mamy jego pokój po prostu. A, widzowie, szkoda.
Szkoda troszkę, nie?
Szkoda, myślałam, że wiesz...
Ale przynajmniej wiemy, że się przemienia ten pokój.
Tak, tak, tak. Jak coś, to nie wiem, które.
Pro, prosto.
E, dobra. Idę. Idę, idę, idę. Szafy są jak coś. Są.
Leci chyba.
Nie wiem. Leci? Chyba nie leci. Halo? Lecisz czy nie?
Nie chcę lecieć.
Chyba nie chce lecieć, no. Chyba faktycznie nie chce lecieć.
Otwieram kolejne. Teraz będzie leciał.
Ja, ale, ale mi przykro jest. No i co? I nie leci. Nie ma go.
Hmm.
Nie ma. Mniej potworów.
Obraził się?
Które?
Prosto. dziewięćdziesiąt siedem, proszę.
Dobra. Idę! Oko. Może będzie leciał. Kto wie? O, psyt, hej. Dobra. Uwaga na pułapki. Leci, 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 wchodzę. Uuu, poleciał.
Ja już w dziewięćdziesiątych dziewiątych.
O!
I przeleciał do setnych.
No, raz nam się zdarzyło, że do setnych wleciał też, jak otworzyliśmy.
No tu wleciał teraz do setnych, bo ja otworzyłem.
Chcę tu wejść. To są zamkowe drzwi, mówię ci. Musimy tam wejść. Jakoś. Może nam się uda.
Jak wejdziesz, jak wejdziesz z latarką, to widzisz co nieco. Widzisz drzwi i widzisz takie stoły, coś jak tego, coś jak tutaj.
No w sensie, no tyle to ja widziałam, nie?
A może to będzie droga na skróty do trzysetnych drzwi?
No tak mi się wydaje, że to będą drzwi, gdzie będziesz mógł od razu do trzeciego piętra przejść.
Hmm, dobre pytanie. Masz wytrychy?
Mam! Mam nawet dwa.
Dobra.
A co chcesz?
Nie, dziękuję.
<coughs> O mój Boże, moje gardło umiera. Świeczka. Dobra. Otworzyło? Otworzyło. O! Mogłeś mnie ostrzec!
O! Ostrzegam, Ola!
No, dobra.
Ty coś chowasz w wyrwie, czy nie?
E, nie, ja nie potrzebuję. Dobra, od razu tu skręcę sobie. Proszę nie iść za mną, proszę nie iść za mną. No naprawdę!
On zawsze biegnie do mnie. Co?
Poszedł za mną.